Ła!
Zajmę się tym.
Od nowa. Oznacz strefę zrzutu dla twojej drużyny. Ty dowodzisz.
Magica, jak tam z kobietą się układa?
Zbliża się chmura gazu.
Na gitara.
Udać się do bezpiecznej strefy.
To git.
Polegli sojusznicy wrócą do walki, jeśli pozostaniesz przy życiu. Zdobywaj punkty, by wrócili szybciej. Mamy cele! Załatw je!
Mamy cele.
Oznaczono cel zlecenia. Zróbcie porządek.
Podkładam Claymora!
Wrogi BSP aktywny.
Czemu nikt nie wziął tego nalotu?
Nie, już mam jeden.
To było puścić gdziekolwiek.
Na wieży jeden. A, puszczę mu na.
Mało pieniędzy, czy mi się wydaje ogólnie.
No.
Precyzyjny. Ostrożnie!
Ja już tam podbijam do góry jak coś. Szalony.
Cóż dobry.
Cześć, cześć.
Dobry. Jedno miejsce się zwolniło, bo dostawowi dzieciaki te. Kompa wyłączyli.
Cel namierzony!
Sklep, dawać sklep, panowie.
Szwagier, ty grasz?
Czemu nie grać?
Szwagier, a co ten twój szwagier? Kable zmienia w domu?
Żaden wróg nie oberwał.
Jak to ten zmieniał przecież kable.
No co jest pany? Sklep miał być i co?
Cel namierzony!
Karolek.
Rozwalić go!
Gdzie?
Tu Feniks 3. Nadciąga nalot.
Gdzie idziesz? Tu się nie chodź, siedź.
Ja pierdolę.
No pany sklep. Dawaj szwagier.
Czy komuś coś wypadło?
Ktoś tego potrzebuje?
Dawaj kasę, ej.
Oznaczam punkt nawigacyjny.
A skubańcu.
Czas minął. Cel nie został osiągnięty.
Super.
Zrzut uzbrojenia zaraz będzie.
<clears throat> Co to znowu w Vanguardzie jakaś aktualizacja?
12 giga.
Poważnie?
Ktoś tego potrzebuje?
Ty, tata.
Aktywny.
No.
Podoba mi się ten Vanguard. Ci powiem.
Także tata jest dzień dziecka i mógłbyś zaszaleć.
Dawaj, kręcimy w lewo, kręcimy w lewo. Chodźcie, na zielone.
Do wyznaczonego punktu.
Wrogi BSP aktywny.
Kupić całość.
Ja tylko mówię, że mi się podoba Vanguard, a nie. Ale lepszy jest ten Modern Warfare, bo tam idzie wylewelować wszystkie bronie, a na tym tylko te z Vanguarda.
Jesteśmy w strefie. Czeka nas walka.
Jak? Nie wylewelujesz wszystkich na MW.
Jak nie? Przecież tam są normalne te.
No ale tych z Vanguarda nie wylewelujesz na MW.
Grałem to. A w dupie już mam te z Vanguarda, jak ja mam Welgana i STG wylewalowane na fulla. To po co mi reszta?
Nie, za dużo teraz kosztuje.
Sojuszniczy BSP nad
Ktoś tego potrzebuje?
Mam BSP.
nami. Dopaść wroga!
Puszczam.
Piłem, nie puszczaj.
Ktoś tego potrzebuje?
Aha. No to wcześniej powiedziałeś, dobra. Chodźcie do tych na dół. Na Stronghold. Gościu na leci.
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
3 giga jest raptem, ty co ty robisz, żeś się nachlał czegoś?
Wody.
Tam są.
Albo chyba skarpetek się obwąchał.
Do nowej bezpiecznej strefy zbliża się chmura gazu.
Wyspę gracie?
Nie wiem,
No.
Oho.
podjeżdżamy tam? Poczekajcie, ja pójdę po atuty do ten na zrzut.
Czekamy, oni mają przyjść do nas, oni mają przyjść do nas.
No to ja idę po ten, po atuty.
Leci.
O kurde.
O, ale mam zeza dzisiaj.
Gdzie?
Na namioty gdzieś spadł.
Aha, tam.
Facebook Live. Lech gra w jakiegoś dziwnego. O nie. Jakiś Fortnite.
Cel zlecenia zdjęty.
Co to za shit?
Wspaniale.
Macie do AR-ki? Robciu, masz dużo?
O, Chrissy gra.
Mam skrzynkę z amunicją.
Nie dużo. No właśnie, tam skrzynia gdzieś leżała.
Dobra, już ten. Nie no, już mam 70 nawet. A co z tymi typami? W końcu. Co oni tu kombinują? Idę do ciebie, Rob.
Ostatnia 25. Oczy otwarte.
Nam BSP puszczać?
Puść, puść.
Puszczam.
Sojuszniczy BSP nad nami.
Aha, ty już go wywaliłeś, dobra.
Tak, tamtego wywaliłem. Na namiocie jest, koło Bantiego.
Ktoś tego potrzebuje?
Podchodzę.
I to chyba dalej. A jeden gdzieś jest, Karol, nad tobą.
Cel zlecenia zidentyfikowany. Rozerwijcie się.
Latał przed chwilą.
Wróg pojawił się w okolicy. Zbliża się gaz. Wrogi BSP aktywny.
Kurwa, Karol, dajesz radę?
Rozjebany.
Leży tu, leży tu, leży tu. Aha, dobra, zabójstwo potwierdzone, dobra, nieważne, nieważne.
Leci.
Leciało tu coś do was? Leży, powalony.
Dobra, pięknie.
Nice.
U mnie, u mnie, u mnie.
Dół czy góra?
Nie wiem.
Dobra, będzie musiał wybiec, będzie musiał wybiec.
Tam biegają.
Mam kontakt.
Pewny jesteś? Ktoś ci lądował?
Strefa pany, strefa pany.
Tam spierdolił.
Nasi wysłali ostrzał kasetowy.
Dobra, rozjebany.
Do lewej?
Szwagier, ty masz
Do lewej, do lewej, do lewej.
potężny kwit masz na jakiś 3B.
Chcesz tę skrzynkę z amunicją?
Zbliża się chmura gazu. Nowa bezpieczna strefa oznaczona.
Nie. Na wieżę wchodzi. Albo w sumie daj, bo ja mam te granaty dobre, wygrywające.
Oznaczono cel zlecenia. Zróbcie porządek. Niech ktoś to weźmie.
Dwa się przydadzą, no najwyżej dokupić, nie?
O, gorąca wyprz.
O, ja pierdzielę. Puszczamy 3 BSP.
Sojuszniczy BSP na Potrzebujemy radaru. Wyślijcie zwiat!
Więcej BSP. Co tam?
Macie hajs?
O kurwa, biją, biją.
Skąd?
Biją, biją.
Pio, pio, pio.
Pijo, pijo. Co tam kasę zostawił tak w sklepie?
No ja, żebyście sobie jeszcze nalot jakiś kupili, czy coś tego typu.
To ja mam 17 tysięcy.
Ja sobie BSP kupiłem.
Odnowa zaraz się skończy.
Co to chcesz pokazać?
Oczy dookoła głowy. BSP wraca, żeby uzupełnić. BSP wraca, Wróg pojawił się w okolicy.
Ląduje tutaj gdzieś? Nie. Gdzie on jest?
Gorąca wyprzedaż dobiegła końca. Do normy.
Rapunku.
Leci granat!
Balotelli.
Dobra, jest, leżą.
Dobry.
Dostaję skądś, o kurde.
Tracicie teren, ruchy!
Musimy trzymać tą górę, musimy trzymać do końca. Biega coś tu wam po na dole.
I zeskoczył.
Tak.
Sojusznicy!
O kurwa!
Poszło mnie.
No.
Oj, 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 oj. Ależ był szybki.
Zabiliście go?
Tak?
Tak.
Wszyscy są na dachach. Kurde.
Ale strefa jest bardziej po naszej myśli.
No.
Tu jest trofka, jakby ktoś chciał.
Ostatnia dziesiątka!
Nie chcę.
Będziesz w czołówce! Czas minął, cel nie został osiągnięty. To decydująca chwila.
Ale mamy strefkę, o Jezus!
O, nice.
Aktywna.
BSP, BSP trzeba kupić.
Ja mam, ja mam.
Dobra. Gramy, gramy finał.
Wrogi żołnierz w okolicy.
Nie no, oni są już martwi wszyscy.
Ktoś otworzyło pod nami skrzynkę. Ej, pod nami coś.
Ja jestem.
Pójdź BSP.
Nie wiem, na granacie nic nie ma.
Trzy drużyny, 9 osób.
Puszczam BSP.
Sojuszniczy BSP nad nami. Dopaść wroga!
Ale zaraz tu lecieć będą.
Zbliża się gaz!
Powalony jeden, ja też prawie. Skąd?
Ja pierdol z dachu, z bizonu.
Idę, idę, idę. Gdzie ty jesteś, szwagier? W samej górze?
No to znowu. Dobra, szkoda czasu.
Ale znowu leży.
Ej, dojeżdżają nas!
To ja idę, ja idę.
Cel namierzony! Rozwalić go! Tu Feniks 3. Nadciąga nalot.
Biegną.
Powalony jest jeden. Zabójstwo potwierdzone.
Cel zdjęty. Zacierajcie po sobie ślady.
Leży, dobijam.
Poluje na was wroga.
Io non l'hai visto.
Leży, pięknie.
Ja pierdzielę, ale to było łatwe.